Polsce, w małym miasteczku na południu kraju, istniała niegdyś stara, opuszczona posiadłość, znana jako dwór Pani Młodej. Mówiło się, że była to niegdyś siedziba zamożnej rodziny, która po tragicznej śmierci córki w dniu jej ślubu opuściła dom i nigdy się nie pojawiła. Od tamtej pory posiadłość stała się miejscem wielu tajemnic i legend. Zgodnie z lokalnymi opowieściami, w nocy można było usłyszeć dźwięki muzyki, a także płacz kobiety. Mieszkańcy mówili, że dusza pani młodej wciąż błąka się po korytarzach, szukając swojego ukochanego, który nigdy nie przyszedł na ceremonię. Pewnej jesiennej nocy grupa przyjaciół postanowiła zbadać dom. Byli ciekawi opowieści i chcieli sprawdzić, czy historie o duchach są prawdziwe. Kiedy weszli do środka, od razu poczuli zimny dreszcz przebiegający przez ich ciała. Wnętrze domu było pełne kurzu i pajęczyn, a meble były pokryte warstwą brudu. Przez okna wpadało tylko niewielkie światło księżyca, nadając wszystkim przedmiotom upiorny wygląd. Podczas zwiedzania natrafili na starą salę balową. W jej centrum znajdował się wielki stół, a na nim leżały zniszczone fotografie. Kiedy przyjrzeli się bliżej, zobaczyli uśmiechniętą parę. To była pani młoda w pięknej sukni ślubnej oraz jej narzeczony. W miarę jak przyjaciele badali zdjęcia, jeden z nich zauważył coś dziwnego. W tle każdej fotografii widniała postać z przerażającymi oczami. Zaintrygowani postanowili kontynuować eksplorację. Kiedy weszli do kuchni, usłyszeli nagle dźwięk dzwonka. Zaskoczeni spojrzeli na siebie, myśląc, że to tylko ich wyobraźnia. Jednak dźwięk powtórzył się kilkakrotnie, a następnie zapanowała głucha cisza. Zdecydowali się wrócić do sali balowej, ale droga, którą przyszli, nagle wydawała się inna. Korytarze zdawały się zmieniać i prowadzić ich w głąb mrocznych zakamarków dworu. Poczuli narastający strach. W końcu dotarli do dużych drzwi, które były lekko uchylone. Kiedy je otworzyli, zobaczyli stary obraz przedstawiający panią młodą. Nagle sala wypełniła się zimnym powietrzem, a muzyka zaczęła grać na fortepianie, mimo że instrument był pokryty kurzem i nieużywany od lat. Przyjaciele w panice zaczęli biec w stronę wyjścia, ale drzwi zatrzasnęły się z hukiem. W tym momencie jeden z nich dostrzegł w rogu pokoju sylwetkę kobiety w białej sukni. Kobieta podeszła do nich z przerażającym spojrzeniem. Jej oczy były puste, a twarz wykrzywiona w niepokoju. Szepnęła: Nie zostawiajcie mnie samej.
Przyjaciele krzyknęli i zaczęli szukać drogi do ucieczki. W końcu udało im się otworzyć drzwi i wybiegli z domu, nie oglądając się za siebie. Od tamtej nocy nikt z nich nie odważył się wrócić do dworu pani młodej. Ich wspomnienia o tym przerażającym doświadczeniu pozostały z nimi na zawsze. Mówiąc o tym miejscu w miasteczku, zdawali sobie sprawę, że dusza pani młodej może nigdy nie zaznać spokoju, a jej historia będzie żyła nadal w strachu tych, którzy ośmielą się zbliżyć do opuszczonego dworu.